No, godząc się na przyjazd na ten finał konkursu, mówiłem pani Elżbiecie Gołąb pod warunkiem, że nie będę musiał przemawiać. A tymczasem ksiądz proboszcz tutejszy, ksiądz Paszyński, przy zapisie, przy, przy tej portierni no, zgłosił mnie do przemówienia i nie mam wyjścia. <laughs> No, ja osobiście spotkałem się z księdzem Bernardynem Dziedziakiem w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim, bo wtedy zostałem przydzielony do jego dekanatu, do parafii Laskowa na wikariusza. I w lutym przyjechałem do dekanatu, no pierwsza wizyta złożyłem księdzu Bernardynowi Dziedziakowi i dowiedziałem się, że to jest jego rok jubileuszowy, że w tym roku obchodzi jubileusz pięćdziesięciolecia kapłaństwa. I wikariusze ujanowiccy przygotowali obchody tej, tego jubileuszu, a gdy go powiadomili, że, że czy, czy się godzi na to, absolutnie powiedział, się nie godzi. Żeby nic nie robili, w ogóle o tym nie wspominali. No, naturalnie odwołali się do księdza biskupa ordynariusza Jerzego Ablewicza i jak przyszedł rozkaz od księdza biskupa, już nie miał wyjścia, musiał się zgodzić. I, i nie tylko tej, jakąkolwiek chwałę osobistą nie chciał, mówi, że, że nie robi cokolwiek robi dla swojej chwały, tylko dla chwały Bożej. I olbrzymia pokora była u niego. Był człowiekiem ewangelicznym w dosłownym znaczeniu. Znałem go, bo byłem tam piętnaście, te, pięć lat w tym dekanacie, a później jeszcze spotykałem się po odejściu. I był człowiekiem ewangelicznym, czyli Ewangelia, zwłaszcza kazanie na górze, te radykalne wymagania Pana Jezusa on brał dosłownie. Dzisiaj łagodzą, że to były inne czasy, na dzisiejsze czasy to trzeba to łagodniej, tak, tak, tak rozmywają. A on dosłownie to brał. I na przykład to, to zdanie z, z Ewangelii brał dosłownie. Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie czynili przed ludźmi, żeby was chwalili.
No i, i wszelkie pochwały uważał, że sprzeciwia się słowom Pana Jezusa, godząc się na, na chwały. No ale wtedy no, biskup mówi, ale to nie dla księdza prałata chwały, tylko dla chwały kapłaństwa. No tam jakieś usprawiedliwienia znalazł i godził się i to było dla niego raczej umartwienie, cierpienie. To znosił, bo, bo nie miał innego wyjścia, ale przed tym i jak to tłumaczył trochę żartobliwie, że za to łamanie Ewangelii, tych wskazań Ewangelii Pan Bóg karał. I wtedy, gdy po tej uroczystości długiej ze trzy godziny, w tych śpiewach, wierszach, przemówieniach biskupów i innych, gdy schodzili na plebanię na obiad księża, zaczął padać ulewny deszcz, a na drugi dzień wylała rzeka Łososina i zalała ten, te pola koło, koło rzeki. Była powódź straszna. I on to mówi, to jest kara Boża za tą chwałę, którą dla mnie zrobili. I, i ten, to, no, to każde słowo z Ewangelii, z kazania na górze można by brać i on je dosłownie wype-, wypełniał. I, i chyba się modlił, no, żeby o nim zapomniano, gdy, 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 gdy odejdzie z tego świata. A tu no, wola Boża była inna, bo, bo nie zapomniano. I, i wznosi to, no nie dla własnej chwały, ale dla chwały kapłaństwa, dla chwały Ewangelii Chrystusowej. I, i, i to jest korzyść nie dla niego, ale dla no, katolików dzisiaj żyjących. Dalej głosi to Ewangelię swoim przykładem i słowem. Dziękuję.